Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Mechanik to nie tylko miejsce, do którego wracamy z sentymentem, ale może przede wszystkim to wspaniali ludzie. A było ich wielu w ciągu 75 lat. Swój ślad w mechaniku zostawiło 900 nauczycieli, a szkołę ukończyło ponad 30 tysięcy absolwentów. Trudno znaleźć instytucję w Bielsku-Białej bez zarządzającego nią absolwenta mechanika. W dodatku każdy absolwent, który w swoim życiu osiągnął wyżyny, nie zapomina o szkole, wspomina ją z sentymentem, przytacza liczne anegdoty, jak choćby tą o panu profesorze Henryku Bydlińskim, perswadującym konieczność uczenia się uczniowi wystawionemu przez okno drugiego piętra, czy o profesorze Gracy i skutecznej metodzie nadzoru sprawdzianów z drabiny. Zespół Szkół Elektronicznych, Elektrycznych i Mechanicznych liczy 44 oddziały, realizując nauczanie w dwóch szkołach technikum nr 3 i branżowej szkole pierwszego stopnia. Kształcimy w zawodach, które zawsze były w mechaniku, takich jak mechanik czy technik elektryk. Ale mamy również zawody, które pojawiły się jako odpowiedź na zapotrzebowanie rynku pracy. Technik elektronik, technik mechatronik, technik informatyk czy technik programista. Jakość pracy szkoły mierzy się sukcesami jej uczniów. Mechanik każdego roku ma kilkunastu finalistów i laureatów olimpiad. Jesteśmy złotą szkołą, najlepiej ze szkół zawodowych zdajemy maturę, kształcimy specjalistów.
Szkoła to przede wszystkim uczniowie, a duszą szkoły to nauczyciele, wychowawcy, pedagodzy, grono pedagogiczne. Wsparciem rodzice, osoby, które współpracują z placówką, instytucje, które współpracują, a absolwenci to duma. Uroczystość dzisiejsza, rocznica to taki moment do wspomnień, tak? A gdzie zderza się młodość z doświadczeniem, gdzie tradycja ściera się z nowoczesnością, ale to również taki moment, gdzie są emocje, gdzie Mamy taką gęsią skórkę, nie raz łzę wokół, gdzie się wspomina, tak jak to było właśnie w tym mechaniku, jakich mieliśmy kolegów, koleżanki, pedagogów, jak nam tam świetnie było, jakich mieliśmy super nauczycieli. I to bardzo ważne, bo ta cała szkolna społeczność, którą tutaj również wskazywał pan dyrektor, on doprowadziła do tego, że ta uczelnia ma dzisiaj 75 lat.
Mechanik miał zawsze duże szczęście do nauczycieli. Do nauczycieli tych, którzy byli i tych, którzy są, i tych pewnie, którzy będą, którzy potrafią z taką bardzo dużą cierpliwością, mądrością i sercem przekazać wiedzę, a to jest bardzo ważne.
Życzę panu dyrektorowi, gronu pedagogicznemu oraz wszystkim uczniom Zespołu Szkół Elektronicznych, Elektrycznych i Mechanicznych nieustającej motywacji do podejmowania nowych wyzwań, realizacji zamierzeń i planów oraz wszelkiej pomyślności.